Cofamy się w czasie do Warszawy w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Miasto wciąż nosi ślady niemieckiej okupacji i w powietrzu cały czas czuć napięcie. pierwszego sierpnia wybuchło Powstanie Warszawskie, akt desperacji i heroizmu. Jednak historia, którą znamy, kończy się tragicznie. Po sześćdziesięciu trzech dniach walki wobec przeważających sił niemieckich i braku realnej pomocy z zewnątrz powstanie upada. A co gdyby tym razem było inaczej? Co gdyby wbrew wszelkim przeciwnościom powstanie warszawskie zakończyło się zwycięstwem? W tym filmie spróbujemy odpowiedzieć na to frapujące pytanie, analizując potencjalny bieg wydarzeń i długoterminowe konsekwencje takiego obrotu spraw. Zapraszam Was więc do oglądania. Cele i szanse Powstania Warszawskiego. Powstanie Warszawskie miało dwa główne cele, militarny i polityczny. Z militarnego punktu widzenia chodziło o wyzwolenie Warszawy spod niemieckiej okupacji, zanim do miasta wkroczyła Armia Czerwona. Kontrola nad stolicą miała strategiczne znaczenie. Powstańcy zamierzali zdobyć kluczowe punkty infrastruktury, takie jak mosty, dworce kolejowe i siedzibę Gestapo. Początkowo udało się odnieść pewne sukcesy, na przykład zdobyto polską wytwórnię papierów wartościowych i budynek Prudential. Jednak nie udało się zająć najważniejszych strategicznie obiektów w pierwszych dniach powstania. Równie ważne były cele polityczne. Powstanie miało zademonstrować wobec aliantów i Związku Radzieckiego wolę Polaków do niepodległości oraz wzmocnić pozycję rządu polskiego na uchodźstwie w obliczu zbliżającej się Armii Czerwonej. Przywódcy Armii Krajowej pragnęli, aby to przedstawiciele rządu londyńskiego objęli władzę w wyzwolonej stolicy. Decyzja o wybuchu powstania opierała się na tak zwanej doktrynie dwóch wrogów. Powstanie było skierowane militarnie przeciwko Niemcom, ale politycznie stanowiło demonstrację wymierzoną w Związek Radziecki i Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego, P K W N. Jednak szanse na sukces były znikome. Powstańcy dysponowali niewystarczającym uzbrojeniem i zaopatrzeniem. Siły niemieckie były znacznie liczniejsze i lepiej wyposażone. Ponadto Armia Czerwona, która znajdowała się w pobliżu Warszawy, ukazywała wrogą postawę wobec powstania, nie przechodząc na drugą stronę Wisły aż do dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli późno po jego zakończeniu. Skoro tak, to jak mogłoby wyglądać militarne zwycięstwo? Hipotetyczne militarne zwycięstwo Powstania Warszawskiego wymagałoby przede wszystkim szybkiego zdobycia i utrzymania kluczowych strategicznych punktów miasta w pierwszych dniach sierpnia. Oznaczałoby to skuteczne przejęcie kontroli nad mostami na Wiśle, głównymi dworcami kolejowymi, lotniskami, o ile były w zasięgu powstańców, oraz ważnymi budynkami rządowymi. Sukces w ciągu pierwszych czterech dni sierpnia byłby kluczowy. Kolejnym niezbędnym elementem byłoby zapewnienie ciągłych dostaw broni, amunicji i żywności dla powstańców. W zwycięskim scenariuszu mogłoby to oznaczać zdobycie niemieckich magazynów zaopatrzeniowych lub otrzymanie znaczącej i terminowej pomocy od zachodnich aliantów. Historycznie pomoc ta była bardzo ograniczona. Do niemieckiej porażki w Warszawie mogło przyczynić się kilka czynników. Być może Niemcy początkowo nie doceniliby siły polskiego ruchu oporu i poziomu poparcia społecznego dla powstania. Intensywne walki na froncie wschodnim mogły nadwyrężyć niemieckie zasoby, utrudniając szybkie wzmocnienie garnizonu w Warszawie. Samo powstanie zadało Niemcom znaczne straty. Możliwe, że w niemieckim dowództwie w Warszawie doszło do wewnętrznych konfliktów lub problemów z komunikacją, co powstańcy mogliby wykorzystać. Nie można też wykluczyć, że powstańcy zastosowaliby jeszcze skuteczniejsze taktyki walki miejskiej na większą skalę niż w rzeczywistości. Zdobycie budynku Pasty było przykładem znaczącego sukcesu powstańczego. Skutki wygranego powstania. W przypadku zwycięstwa natychmiastowym priorytetem dla polskich sił byłoby umocnienie kontroli nad całą Warszawą, rozbrojenie resztek niemieckiego oporu i przywrócenie porządku. Szybko zostałaby ustanowiona władza rządu polskiego na uchodźstwie, prawdopodobnie przez aktywowanie struktur podziemnej administracji, które już istniały. Warto zauważyć, że podczas trwającego dwa miesiące powstania istniały przecież już dobrze zorganizowana administracja, armia i atrybuty państwowości. Nawet po zwycięstwie Warszawa byłaby w znacznym stopniu zniszczona, a ludność cywilna poniosłaby ogromne straty, pewnie nawet większe niż w rzeczywistości. Zapewnienie żywności, schronienia i opieki medycznej stałoby się najważniejszym zadaniem humanitarnym. Należy pamiętać, że nawet w przegranym powstaniu zginęło około szesnastu tysięcy powstańców i stu pięćdziesięciu tysięcy ludności cywilnej, więc liczby w wygranym powstaniu mogłyby być o wiele większe. Prawdopodobnie Niemcy próbowaliby szybko odbić Warszawę. Strategiczne znaczenie miasta dla frontu wschodniego sugeruje, że nie pogodziliby się łatwo z jego utratą. Już wtedy powstanie stanowiło poważne zagrożenie dla linii zaopatrzeniowych niemieckiej armii. Natomiast najbardziej nieprzewidywalnym i kluczowym czynnikiem w scenariuszu sukcesu Powstania Warszawskiego byłaby reakcja Związku Radzieckiego. Józef Stalin miał jasny cel: zainstalowanie w Polsce reżimu komunistycznego. Zwycięskie powstanie, kierowane przez siły lojalne wobec rządu w Londynie, stanowiłyby bezpośrednie wyzwanie dla tych ambicji. Biorąc pod uwagę historyczną postawę Sowietów wobec powstania, jest mało prawdopodobne, aby z zadowoleniem przyjęli niekomunistyczną Warszawę. Mogliby kontynuować wstrzymanie ofensywy pod Warszawą, nawet po wycofaniu się Niemców, narażając miasto na niemiecki kontratak lub oblężenie.
Prawdopodobnie odmówiliby uznania władzy polskiego rządu w Warszawie, nadal wspierając komunistyczny P K W N. W najgorszym scenariuszu, po wyparciu Niemców, Sowieci mogliby nawet zaatakować polskie siły w Warszawie, traktując je jako przeszkodę w realizacji swoich celów politycznych. Już wtedy sowiecka propaganda groziła przywódcom powstania sądem i karą śmierci. Istnieje bardzo niewielka szansa, że szybkie i zdecydowane polskie zwycięstwo w Warszawie w połączeniu z silnym naciskiem ze strony zachodnich aliantów mogłoby doprowadzić do pewnego złagodzenia sowieckiej polityki wobec Polski. Jednak, biorąc pod uwagę dotychczasową politykę Związku Radzieckiego, wydaje się to mało prawdopodobne. Warto przypomnieć, że zachodni alianci mieli ograniczone możliwości wpływania na politykę Związku Radzieckiego wobec Polski. Końcowa pozycja Polski na arenie międzynarodowej. Zwycięskie wyzwolenie Warszawy przez polskie siły niewątpliwie wzmocniłoby pozycję negocjacyjną rządu polskiego na uchodźstwie w powojennych rozmowach z aliantami i Sowietami. Rząd ten mógłby argumentować, że Polacy sami wyzwolili swoją stolicę i zasługują na prawdziwie niepodległe państwo. Sam fakt zajęcia miasta i pokazania Armii Czerwonej siły polskiego państwa podziemnego mógłby skutkować przynajmniej częściową zmianę politycznych ustaleń między mocarstwami zachodnimi a Z S R R odnośnie do losów Polski po wojnie. Sukces powstania mógłby również spotkać się z większym zrozumieniem i poparciem ze strony zachodnich aliantów, co potencjalnie doprowadziłoby do silniejszych nacisków dyplomatycznych na Związek Radziecki w sprawie przyszłości Polski. Jednak zakres tego wsparcia prawdopodobnie byłby ograniczony istniejącymi porozumieniami między aliantami a Stalinem. Niezależnie od sukcesu powstania, groźba sowieckiej interwencji i narzucenia ustroju komunistycznego prawdopodobnie by nie zniknęła. Natomiast dla Warszawy istnieje wówczas promyk szansy, że Sowieci odpuszczą sobie jej przejęcie i zajmą się ofensywą na Berlin, w którym polskie siły związane z aliantami będą mogły uczestniczyć. Wpływ na Niemcy oraz na koniec drugiej wojny światowej. Utrata Warszawy na rzecz polskich powstańców byłaby znaczącym ciosem militarnym i symbolicznym dla Niemiec. Warszawa stanowiła kluczowy węzeł komunikacyjny i zaopatrzeniowy dla frontu wschodniego. Jej utrata zakłóciłaby niemieckie operacje i potencjalnie osłabiłaby ich główną pozycję w walce z nacierającą Armią Czerwoną. Niemcy porównywali walki w Warszawie do bitwy o Stalingrad, co świadczy o intensywności starć. Zwycięstwo Polaków byłoby również ważnym propagandowym sukcesem aliantów, demonstrując siłę ruchów oporu w okupowanej Europie i dodatkowo osłabiając morale Niemców. Jednak jest mało prawdopodobne, aby sukces Powstania Warszawskiego zasadniczo zmienił zakończenie drugiej wojny światowej.
W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy znajdowały się już pod ogromną presją zarówno na froncie wschodnim, jak i zachodnim. Zwycięstwa Armii Czerwonej na froncie wschodnim miały decydujące znaczenie dla klęski Niemiec, lecz pomoc Polski w tym wydarzeniu mogłaby go odrobinę przyspieszyć. Wtedy Polska mogłaby oczekiwać jedynie na jej konsekwencje. Możliwe scenariusze dla Polski po drugiej wojnie światowej. Tym razem pokażę Wam trzy możliwe scenariusze dla Polski po drugiej wojnie światowej. Scenariusz numer jeden. Cała niepodległa Polska. Ten scenariusz wymagałby znaczącej zmiany w powojennym układzie sił, przy czym zachodni alianci musieliby wywrzeć wystarczający nacisk na Stalina, aby ten zgodził się na prawdziwie niepodległą i niekomunistyczną Polskę. Biorąc pod uwagę porozumienia z Teheranu i Jałty, wydaje się to wysoce nieprawdopodobne. Jeżeli by się jednak udało, Polska mogłaby być tego samego rozmiaru lub trochę mniejsza niż dziś. Scenariusz numer dwa. Podzielona autonomia w sferze sowieckiej oraz w NATO. Zwycięskie powstanie mogłoby zmusić Stalina do przyznania Polsce nieco większej autonomii w ramach sowieckiej strefy wpływów. Istnienie silnego, niekomunistycznego ruchu oporu, który wyzwolił swoją stolicę, mogłoby utrudnić i uczynić bardziej kosztownym całkowite sowieckie przejęcie kontroli. Jednak ta autonomia prawdopodobnie byłaby ograniczona i ostatecznie podporządkowana sowieckiej kontroli. Możliwe jest podzielenie Polski, jak i żelaznej kurtyny na linii Wisły, przez co wschodnie Niemcy nie posiadałyby sowieckiego wpływu, lecz wschodnia Polska już tak. Scenariusz numer trzy. Polska pod władzą Sowietów. Jeśli Sowieci uznaliby, że ich kontrola nad Polską jest poważnie zagrożona przez zwycięską niekomunistyczną Warszawę, mogliby ostatecznie interweniować militarnie, aby stłumić polski rząd i siłą zainstalować reżim komunistyczny. Mogłoby to doprowadzić do dalszych konfliktów i tragedii, biorąc pod uwagę wrogość Sowietów wobec A K. Wtedy otrzymalibyśmy scenariusz podobny do tego dzisiejszego. Niezależnie od długoterminowego wyniku politycznego, zwycięskie powstanie warszawskie miałoby głęboki i trwały wpływ na polską tożsamość narodową i pamięć historyczną. Zostałoby zapamiętane jako heroiczna i ostatecznie udana walka o wolność przeciwko niemieckiej okupacji, potencjalnie starając się jeszcze potężniejszym symbolem polskiej odporności i determinacji. Nawet przegrane powstanie jest ważnym symbolem. Podsumowanie. Hipotetyczna historia zwycięskiego powstania warszawskiego ukazuje złożoność ówczesnej sytuacji geopolitycznej. Nawet heroiczny wysiłek Polaków, zakończony sukcesem militarnym w Warszawie, napotkałoby ogromne trudności, zwłaszcza ze strony Związku Radzieckiego, który miał własne plany dotyczące przyszłości Polski. Wpływ zachodnich aliantów na politykę Stalina był przecież ograniczony. Warto jednak pamiętać o trwałym znaczeniu prawdziwego powstania warszawskiego, pomimo jego tragicznego finału. Wciąż pozostaje ono symbolem polskiej odwagi, oporu i niezłomnego pragnienia niepodległości, które rezonuje do dziś. Pytanie o to, co by było, gdyby powstanie zakończyło się sukcesem, skłania do refleksji nad kluczowymi momentami w historii i nieustającą siłą ludzkiego ducha w obliczu przeciwności losu.
A więc ode mnie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał, a jeżeli tak, to polecam zostawić wam łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale po więcej tego typu materiałów. Polecam wam również napisać komentarz, co myślicie o samym Powstaniu Warszawskim i czy myślicie, że mogłoby zwyciężyć. Na ekranie wyświetlają wam się ostatni wspierający mojego kanału. Szczególnie dziękuję Marce, który wspiera na poziomie Mineczek Plus oraz Militamoku, która wspiera już od ponad półtora roku. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!